Jest już popołudnie, no po szesnastej jest. No i taki ciepłolubny pająk, który w Polsce pojawił się w latach siedemdziesiątych, a pewnie większość go zna w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, bo z Galicji został stwierdzony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym, a z Niziny Szczecińskiej w trzydziestym dziewiątym roku. I właściwie to były dwa mm, obszary w Polsce, w których ten pajączek występował. A to jest tygrzyk paskowany. Natomiast w latach, pod koniec lat dziewięćdziesiątych rozpoczął właściwie taką mm, inwazję na pozostałe obszary Pols- w Polsce. No i w tej chwili jest bardzo liczny wszędzie. Jeszcze w czasach studenckich w latach osiemdziesiątych marzyłem wręcz, żeby go zobaczyć. No ale niestety, tak jak czytałem z ówczesnych opisów, ten pająk był tylko w dwóch miejscach, tak jak mówiłem wcześniej, z Niecki Indiańskiej, tam gdzie rzeczywiście było ciepło. To jest wystawa południowa, to możecie popatrzeć, że rzeczywiście jest ciepło, ale spotykam go też nad łąkami, na skrajach lasów, także niekoniecznie musi aż, być aż tak bardzo ciepło. No i na Nizinie Szczecińskiej też występował. Tak jak mówiłem na początku lat, ee, na początku dwudziestego pierwszego wieku, no, gwałtownie rozszerzył zasięg poza te dwie enklawy, w których występował. No i mm, możemy go teraz spotkać w całej Polsce. Ja go pierwszy raz właściwie zanotowałem w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym w większej liczbie w, w okolicach Radomia. Nad Iłżanką, w Puszczy Kozienickiej naprawdę dużo. Natomiast już początek lat dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy to są pierwsze pająki, które spotykałem z, w centrum Radomia. A teraz popatrzcie tutaj, odwłok ma charakterystyczny jak tygrzyk paskowany lub, oj, tygrzyk jak tygrys, skąd stąd nazwa. Natomiast głowotułów, czyli głowa sama jest takimi srebrzystymi e, włoskami przykryta. E, to jest oczywiście samica. Samica jest o trzy i pół raza większa od samca. Dorosła ma około dwa i pół centymetra. Tutaj jak widać chyba tak rzeczywiście jest. Cechą charakterystyczną jest e, e, u tych pająków no ten e, różnica pomiędzy samcem a samicą. Samiec ma siedem milimetrów. E, no więc a poza tym dochodzi często do kanibalizmu podczas aktu płciowego, także trzeba zrobić to w miejscu, na miejscu samca. Trzeba to zrobić szybko i brać nogi za pas, bo inaczej stanie się pokarmem, czyli źródłem białka dla swojej partnerki. No oczywiście Część tego białka później trafi. Spowoduje to, że samica te trzysta czterysta jaj umieści później gdzieś w takim kokonie i ten kokon zostanie umieszczony pod koniec lata gdzieś schowany wśród roślinności. Na przyszły rok już wyjdą z niego młode pająki. Natomiast jeszcze, jeszcze jedna charakterystyczna rzecz to jest ten szew, który występuje tutaj. Na, dla mnie jest to taki zamek jakby ściskający e, całą pajęczynę i tak rzeczywiście jest. Ma to swoją też nazwę stabilimentum e, po łacinie, czyli właściwie taki element, który stabilizuje całą konstrukcję e, pajęczyny. No i tak to wygląda. To jeszcze raz pająk, e, który do niedawna był chroniony, może nie tak do niedawna, jeszcze do dwa tysiące jedenastego roku, ze względu, tak jak mówiłem, to, że był to gatunek rzadki, występował tylko w tych dwóch miejscach w Polsce, był pod ochroną gatunkową, ale w dwa tysiące jedenastym roku ze względu na to, że radzi sobie całkiem nieźle, został tutaj w Polsce, znaczy w Polsce zdjęto z niego ochronę gatunkową, chociaż przez długi czas ja zasiadałem wtedy komisji, w Komisji Ochrony Przyrody Województwa Mazowieckiego. Został przez wojewodę mazowieckiego wydane rozporządzenie, które jeszcze przez pewien czas na podstawie rozporządzenia, które ustanawiał listę gatunków chronionych na terenie Mazowsza. Także była taka sytuacja, że poza Mazowszem gatunek już nie był chroniony, natomiast w Mazowieckim jeszcze był. No i tak to wygląda. Piękny, piękny, naprawdę piękny pająk.